Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co musicie wiedzieć z P H P na egzaminie zawodowym E E zero dziewięć I N F zero trzy. Pierwszy podpunkt będzie to, co to są właśnie zmienne, jak je deklarować, czyli na przykład, e, jak stworzyć zmienną, e, typu string lub number, czy tablicę, musicie to wiedzieć, żeby później dodać to na przykład w funkcji, czy po prostu do jakiegoś inputa i tak dalej. E, jak zrobić instrukcje warunkowe i tu jest przykład z wiekiem, e, czyli na przykład, e, macie, że jeśli macie osiemnaście lat, no to na ekranie musicie na przykład wy-, wypisać echo, masz osiemnaście lat, jak nie macie, no to, e, wtedy wypisuję co innego. Musicie znać pętlę for, while, do while, czym one się różnią, po co się je stosuje. E, następnym zagadnieniem bardzo ważnym do egzaminu jest to, jak połączyć bazę danych z P H P MyAdmin, e, d-, właśnie w naszej aplikacji, czyli jak zrobić to połączenie, e, jak podać te hasła, e, nazwę bazy i wszystko, e, zrobić, żeby to wszystko dobrze działało. E, jak wyświetlać takie rekordy na przykład w tabelce, zrobić z niej listę U L, O L na przykład. E, no i to na przykład macie już, e, bazę w P H P MyAdmin, no i musicie wypisać z tabeli na przykład, y, zwierzęta, wszystkie zwierzęta, y, w tabeli, no i to w P H P robicie i musicie to właśnie wiedzieć, jak to zrobić. No i, e, jeszcze ważnym zagadnieniem jest, jak obsługiwać formularze, na przykład żeby, e, zabrać wartości z inputów i wstawić je do naszej tabeli w P H P MyAdmin. I to też jest właśnie ważne zagadnienie, e, do egzaminu. No i skąd możecie się tego wszystkiego dowiedzieć? E, możecie wejść na stronę, która jest, e, podana, e, w opisie, tam jest link. No i tam jest kurs krok po kroku, nie tylko z P H P, e, tylko również ze wszystkich zagadnień do egzaminu. No i jak sobie go przerobicie, no to wtedy egzamin nie powinien sprawiać, e, Wam problemu. Jest również grupa na Facebooku, gdzie, e, daję co jakiś czas, e, zadania, żebyście mogli sobie je rozwiązać i lepiej przygotować się do egzaminu. Dobra, jeżeli odcinek się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia, no i cześć.